Cześć! W tym filmie chciałabym Ci pokazać, jak wykonać ścieg fajerwerki, którym oto zrobiłam mój kocyk. Krok po kroku zaczniemy od tego, ile oczek właśnie na taki kocyk też wziąć, jeśli chodzi o ten ścieg, jak to ewentualnie dopasować. Opowiem Ci też parę rzeczy ważnych, jeżeli praca z motkiem ombre jest to dla Ciebie nowość, coś nowego, zastanawiasz się, jak to się dzierga. Ja użyłam do stworzenia tego kocyka motka Ombre by Mila, 50% bawełna, 50% akryl, czteronitkowego o długości 800 metrów w kolorze z kolekcji Kroszetki. Link do tej kolekcji, do tych kolorków będzie w opisie do tego odcinka. Znajdziesz tam też informacje na temat e-booka do tego właśnie kocyka. W e-booku opisuję dodatkowo na przykład, jak zrobić wykończenie oraz rozpisuję schemat graficzny tego ściegu. Tym ściegiem zrobiłam kocyk, ale myślę, że z powodzeniem zrobisz również z tego chustę. Zaczynajmy. Motki często zaczynają się właśnie takim oto małym guziczkiem, z tak zwanym charmsem i jest to jak najbardziej w tym momencie podpowiedź, żeby za ten charms po prostu pociągnąć i włóczkę będziemy wyciągać ze środka, a nie tak jak z małych motków po prostu z zewnątrz, więc cały czas ten motek trzyma kształt, co jest niesamowicie wygodne podczas dziergania. Ja w tym momencie mam motek 50% bawełna, 50% akryl i jest to motek czteronitkowy o długości około 1000 metrów. Jak widać, można sobie wybrać dowolny metraż oraz ilość nitek, jeżeli chcemy, żeby był taki po prostu cieniutki. Na etykiecie jest napisane, że jest to najlepszy motek na szydełko 3 do 4 mm, natomiast ja tutaj spróbuję użyć szydełka 5 mm, ponieważ taki ścieg mam, że uważam, że tutaj równie dobrze właśnie się to spisze. Zaczniemy sobie od wyszydełkowania łańcuszka na start. I oczywiście ten łańcuszek możesz sobie dobrać do woli na taką długość, jak Ci pasuje. Ja bym chciała mieć kocyk na 60 cm, więc szydełkuję sobie łańcuszek na właśnie taką szerokość. Jak widzisz, wyciągam właśnie z tego motka i jak robię pętelki, to tylko i wyłącznie do rozmiaru szydełka delikatnie, tak jak teraz.
I po prostu przytrzymuję sobie palcami, dzięki czemu robi się to po prostu równiusieńko. Zobacz, jak delikatnie trzymam szydełko. Tak naprawdę tutaj nie ma prawie żadnej siły w tym. Szydełko samo sobie to po prostu podbiera. Spotkajmy się, jak zrobisz sobie łańcuszek na właśnie taką szerokość, jak potrzebujesz. Dobra, mam około 60 cm już. I to, co potrzebuję teraz zrobić, to tak naprawdę policzyć, ile tych oczek mam, ponieważ akurat w tym ściegu, który chcę pokazać, ta liczba oczek musi być podzielna przez 8 plus 2 dodatkowe oczka. Więc zobaczmy, ja mam w tym momencie, policzyłam 95 oczek. Najbliższa podzielna liczba to jest albo właśnie 96, albo 88. No to zróbmy sobie rzeczywiście 88 plus 2, czyli 90, czyli sobie spróję 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Mam 90, startuję z 90. Jeżeli ty robisz podobną włóczką, jeżeli masz takie samo szydełko i chcesz podobnych rozmiarów kocyk, no to myślę, że te 90 oczek na start będą tutaj idealne. I teraz co robimy? Aż do samego końca robimy po jednym półsłupku w każde oczko. Czyli rzeczywiście po prostu wbijamy się, zaczynając od drugiego oczka od szydełka, w każdą pętelkę i lecimy półsłupek po półsłupku aż do końca. Tam się spotkajmy. Pierwszy rząd za nami. To, co mogę stwierdzić po właśnie początkach pracy z takim motkiem, to to, że przede wszystkim nitki są dużo mniej splątane, no właściwie prawie w ogóle nie są splątane, co z jednej strony może być nieco trudniejsze dla osób początkujące. Jeżeli dopiero zaczynasz, być może lepiej tutaj wybrać jakąś taką włóczkę, która jest mocno dobrze splątana, na przykład włóczka już taka pełna merino. Natomiast jeżeli to Ci nie przeszkadza, jeżeli nie haczy Ci się szydełko, jeżeli przede wszystkim masz dobre szydełko, na przykład ja używam Prym Ergonomics, to wtedy możesz docenić to, że jeżeli jest to tak delikatnie po prostu złączone, włóczka jest nadal objętościowo dość, powiedzmy, gruba, przez co robótka jest po prostu lekka. Jeżeli zależy Ci na lekkich przedmiotach, to będzie to świetny wybór dla Ciebie. A my lecimy z drugim rzędem naszego kocyka. W tym celu robimy sobie dwa oczka łańcuszka, obracamy Gadżecik myślę, że ja sobie już odetnę, bo mi cały czas się tylko mizia. Użyję sobie go jako jakiś może guziczek. I teraz tak, mam dwa oczka łańcuszka. Robię teraz 3 słupki w pierwsze oczko. Pierwsze w znaczeniu tutaj już, nie dopiero tu, tylko rzeczywiście tutaj. Czyli robię narzut, wbijam się pod to tutaj koluszko, wyciągam pętelkę i przeciągam. I tak robię jeszcze 3 razy w ten sposób. Następnie omijam te 3 oczka. Raz, dwa, trzy i robię półsłupek w kolejne z tych oczek. W ten sposób. I znowu robię narzut. Omijam 3 oczka tutaj kolejne i robię słupek w czwarte z kolei. Pierwszy słupek i jeszcze 6 innych słupków w to samo oczko. 2, 3, 4, 5 i 6. Luźno przerabiam. Jeżeli już to mam, znowu opuszczam 3 oczka, robię półsłupek, robię narzut, omijam 3 oczka, wbijam się w kolejne i robię tutaj w sumie aż 7 słupków. O, tu to mi się właśnie zahaczyło, ale jak widać wcale mi się ta włóczka jakoś strasznie nie haczy. Jeszcze jeden. I jest kolejny wachlarz z 7 słupków. Zgadnij co? Omijamy kolejne 3 oczka, półsłupek i tak dalej, i tak dalej, aż do samego końca, gdzie się spotkamy i będziemy zakończać ten rząd. Gdy już mamy ostatnie 4 pętelki, po ostatnim zrobionym półsłupku, to w ostatnią pętelkę zamiast tradycyjnie 7 słupków zrobimy sobie tych słupków tylko 4.
W ten sposób obracamy i zaczynamy kolejny rząd, który będzie wyglądał nieco inaczej. Teraz będziemy mieć odwrotną sytuację, czyli tam, gdzie był jakby szczyt każdego wachlarza, robimy półsłupek. Zaczynamy oczywiście od oczka łańcuszka, półsłupek w to samo oczko i teraz będziemy robić 3 oczka łańcuszka i następnie będziemy robić 7 słupków przerobionych, zaczynając od każdego z pozostałych słupków oraz półsłupków, czyli wbijamy się najpierw tu, robimy słupek, ale go nie kończymy. Wbijamy się w kolejny słupek z narzutem, robimy tak jakby słupek, ale go nie kończymy. Robimy kolejny narzut, robimy słupek, ale go nie kończymy. Robimy kolejny narzut, robimy słupek, oczywiście bez kończenia go. Mamy już 4 na szydełku. Mamy mieć docelowo 7, więc robimy jeszcze tutaj. Dalej nie kończymy. Jeszcze tutaj i jeszcze tutaj, czyli zostaje nam tylko i wyłącznie ten taki czubek wachlarza, w który na razie nic nie przerabiamy. Na szydełku mamy 7 już tak jakby rozpoczętych słupków i dopiero teraz przeciągamy przez wszystkie słupki na szydełku w ten sposób. I teraz robimy 3 oczka łańcuszka, robimy półsłupek w ten tutaj kolejny słupek na szczycie. O tak. Kolejne 3 oczka łańcuszka. I teraz narzut i dokładnie to samo w poszczególne tutaj oczka po kolei 7, czyli pierwszy słupek rozpoczęty, niezakończony, narzut, kolejny rozpoczęty słupek, narzut, trzeci, narzut, czwarty, narzut, piąty, narzut, szósty narzut, siódmy narzut. Wyciągnę sobie nieco więcej i przez całość po prostu robię 3 oczka łańcuszka, I u szczytu po prostu robię półsłupek i dokładnie w ten sam sposób praktycznie do końca robię cały rząd. I oczywiście na końcu będzie lekka modyfikacja, ale tam już się spotkamy za chwilę. Tak naprawdę jak dochodzimy do końca tego rzędu, to jedyne co robimy, to zamiast zaczepiać już o poprzedni wachlarz, zaczepiamy o drugie z tych dwóch oczek łańcuszka wtedy z początku poprzedniego rzędu. I robimy słupek. I obracamy i robimy już w tym momencie czwarty rząd. Czwarty rząd zaczynamy znowu od półsłupka w to samo oczko, czyli oczko łańcuszka i półsłupek. I teraz będziemy już robić pierwsze pełne koło, czyli robimy narzut, szukamy środka tej naszej połóweczki z poprzedniego rzędu, robimy sobie pierwszy słupek i jeszcze 6 dodatkowych słupków, czyli w sumie 7 słupków, to samo kółeczko. Mamy 7 i teraz robimy po prostu półsłupek w półsłupek. W ten sposób. I znowu narzut. Szukamy naszej tutaj dziurki, naszego środka poprzedniego kółeczka i znowu 7 słupków, to samo oczko. I dokładnie tak samo powtarzamy już do końca naszego rzędu. Cały czas. Tam się spotkajmy, gdy będziemy już kończyć ten rząd. Klasycznie kończymy poprzez wbicie się tutaj w półsłupek, pierwszy półsłupek poprzedniego okrążenia i robimy tutaj też półsłupek. Obracamy. Mamy już pierwszy pełen rząd z kółeczkami i teraz przyjdzie nam robić znowu rząd uzupełnień, czyli takich połóweczek. Robię dwa oczka łańcuszka i tym razem jestem w takiej pozycji, że zrobię sobie trzy słupki razem, łącznie z tym początkowym łańcuszkiem w ten sposób. Robię trzy oczka łańcuszka i w kolejne oczko robię półsłupek, robię trzy oczka łańcuszka i robię 7 słupków razem.
I wszystkie razem. 3 oczka łańcuszka, półsłupek w kolejne oczko i tak dalej, i tak dalej. I tak jak pewnie zauważasz, jest to już w tym momencie powtarzalny wzór. Robimy na zmianę taki rząd, gdzie te półkola się po prostu domykają oraz gdzie te półkola się po raz pierwszy pojawiają. Kontynuuj ten wzór na taką długość, jak Ci odpowiada. Ja planuję to zrobić na około 90 centymetrów. Pokażę Ci jeszcze, jak już zaczną pojawiać się pierwsze przejścia koloru.
Dobra, dochodzimy do momentu, kiedy ten kolor ewidentnie się zmienia. Jest to spowodowane tym, że jak się motek zaczyna, to jest tutaj wmieszany kolor taki najciemniejszy i cztery nitki tego koloru wszystkie są tutaj puszczone. No i z czasem dodawane są kolejne nitki odrobinę jaśniejszego koloru, czyli najpierw po jednej nitce, później druga dołącza i ostatecznie będą już cztery tylko i wyłącznie jasne nitki. Tutaj już w tym momencie mam trzy nitki jasne i jedną ciemną tylko. W momencie, kiedy jest to przejście koloru, to pojawia się taki malutki supełek, który ostatecznie nie będzie bardzo widoczny. Spróbujmy sobie, jak to będzie wyglądało. O, on tutaj tak będzie, ale no, nie widać go po prostu w całości. Się gdzieś tam ukrywa. Tak to wygląda. To, co może zdziwić przy pracy właśnie z takimi motkami, to to, że co jakiś czas jak się wyciąga tę włóczkę, no to ona się wyciąga w ten sposób, <laughs> czasami bardziej lub mniej splątana, ale nie należy tutaj panikować, ponieważ wystarczy bardzo delikatnie ją tutaj nawet pociągać. Po prostu, jeżeli się nie będziesz tym denerwować, delikatnie, bez stresu i wszystko dalej jakby jest możliwe, żeby ładnie robić.
To tyle na dziś. Mam nadzieję, że tak jak i mnie podoba Ci się efekt właśnie końcowy ściegu fajerwerki. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak dodatkowo do kocyka zrobić takie oto obrzeże, to koniecznie zobacz do opisu i tam daję link do e-booka, w którym dokładnie opisuję i daję schemat właśnie na takie ciekawe wykończenie. A my widzimy się w kolejnym filmiku, zwłaszcza w kolejnych tutorialach z serii motkowo-kocykowej kroszetki.